Witamy na wyspie Buzet w 1968 roku. Tutaj będzie się odgrywała nasza seria Mafia. W tej serii nasz bohater przypłynął do rodziców, lecz zastała go przykra niespodzianka. Jaka? Przekonajcie się. Siemanko widzowie, witam was po wstępie. No i co, nie przedłużając, przejdźmy do fabuły.
Dzień dobry, panie, zapłacić za kurs?
Dopłynęliśmy. Ta.
Dobrze.
Dopłynęliśmy do tego miasta. Wiedziałem na to.
Taksi, taksi, taksi.
Dobry.
Dzień dobry.
Poproszę taksi. Gdzieś tu miałem zapisane. O, proszę na tą ulicę i na to.
Dobra, już jadę.
Tu zawsze tak liście jest?
No jest to mocno. Takie miasto, taki klimat.
Ech, moje rodzinne miasto. Kiedyś to było już zupełnie inaczej. Nie no, panie! Szybciej!
Proszę pana, spokojnie, stary pojazd.
Akurat teraz się musiał zepsuć.
Żebyśmy do tyłu nie pojechali. O, pan jest chyba spodobany. Już chwila, już. O. O, dobra, już.
Dobrze, ile będzie?
15.
Ma pan. Do widzenia. Zaraz, zaraz. Co tu się stało? Hej, typie! Co tu się dzieje? Kim jesteś?
Dzień dobry, jestem prawnikiem, proszę o dowód osobisty, żeby pan mógł.
Jakim cholera jestem prawnikiem?
Prawnikiem, przepraszam, urzędnikiem.
Po co mi dowód? Po co pan dowód mój? Proszę bardzo.
O, pan jest synem tych. Mam przykrą wiadomość do pana przekazania.
Jaką przykrą? Co wyście zrobili z tą farmą?
Może już pan słyszał. Twoi rodzice nie żyją.
Co? Jak? Nie. Niemożliwe. Jak? Dlaczego?
No, tego nie wiem, ale mi przepisali, że no, sprawdzić dom. No, pan się tu podpisze.
Można wiedzieć z jakiego powodu? Jezus Maria.
A z jakiego powodu?
No umarli. Co im się stało? Zawał, starość? Jezus Maria.
Nie wiem, ja to nie wiem.
Dobra, panie. Już ciach, ciach i co teraz?
No i to jest pan już chyba.
Dobrze, proszę stąd jechać. O Boże, widzowie. Ty, auto jakieś jest. Nie mieli oni nigdy auta, oni konno się poruszali. Kupili sobie auto, nieźle. O Jezus. Widzę, że coś tutaj majstrowali, trzeba... Dobra, spróbuję to podkopać. Może jakoś tym wyjadę. Cholera, mocne to... Dlaczego to auto się... Ile ono tu musiało stać? Nie. To raczej nie pomoże. To bym musiał jakiegoś mechanika czy coś. Ale nie stać mnie na to. Ale dobra, widzimy się jak już pokombinuję, może wyciągnę to auto. Dobra, ja tu żem pokminił, ale cholera strasznie się kopie. Dopiero go z błota żem wyciągnął i już się zakopał. Tu jest tak podmokły teren, że cholera. Co te typy robią? Nie pytam, cholera. Te, co wy robicie na mojej posesji?
Nie bądź, to już za niedługo nie będzie twoja posesja. Twoi rodzice mieli nas dług, więc ten dług chyba przychodzi na ciebie.
O co chodzi? Panowie?
No mówię.
Kim wy jesteście? Czego wy chcecie?
No, oddać pieniędzy. No forsy.
Ale nie mam hajsu żadnego.
Oj, to chyba inaczej pogadamy.
No, niby jak? Zastrzelicie mnie?
Czekaj, dam ci papiery i musisz się podpisać po prostu. Mamy dla ciebie tak. Oddajesz nam tą śmieszną gospodarkę, albo możesz dla nas pracować. Co wybierasz?
W pracę?
To się widzimy jutro. Przygotuj się, my wpadniemy do ciebie.
A panowie pytanie, pomożecie mi auto wyciągnąć?
No nie wiem, pomagamy mu.
Dobre te pączki robią w Starbucksie.
Pytam się, czy mu pomagamy.
To panowie pomoże ta?
To co, pomagamy? Dobra. Dobra, to my pchamy od tyłu, a niech pan wsiada do auta.
A to jest podmokły teren, tego tak raczej nie zrobimy. Ale dobra.
Niech pan wsiada do auta, my sobie damy radę.
No.
Dobra, na 3, 4.
Panowie, ile wy siły macie? Ja łopatą to wykopywałem.
Przyjdzie pan do nas, do mafii, zobaczy pan. Dobra. To widzimy się jutro.
Dziękuję.
Ktoś pod pana podjedzie.
Okej.
Z rana. Dobra, zbieramy się.
Dobra, to ja spróbuję odpalić karnisterek, weźmiemy. O, tu jest bek. Wlejemy, no, lejemy, lejemy, lejemy.
O, dobra. Odkładamy karnisterka. Ach, pół tylko weszło. Jak to odpalić? Tu nie, no. Nie, to na pewno nie. Nie, o, no nie, na kolbę, serio. Cholera. Dobra, jutro to zrobię, bo też korby nie mam, trzeba kupić korbę. Chyba że gdzieś znajdę. O, piesek tu jest. Widać, że zadbali o pieseka. Dobra. Wezmę klucze, bo chyba są... Nie ma. Ty, to gdzie one? Pewnie gdzieś na szafce. Dobra, widzowie. Widzimy się, jak nasza postać już się prześpi następnego dnia. Dobra, jesteśmy już, jak nasza postać się tu ogrzewa. O Jezus Maria. Ogrzewam się tak już dłuższy czas, ta mgła nie mija. Czekam na tych typeków, co miały po mnie przyjechać. O nie, no jakiś przyjechał. Muszę zgasić ogień. Witam.
Witam. Do autka.
Ty, o, przepraszam, do tyłu się. Ty, wie pan, jak odpalić to auto na korbę?
Nie.
Zaraz, ale to też jest przecież na korbę.
Trudno.
Oho, widzę, że miło nam się dzień, widzowie, zapowiada.
W ogóle jak się nazywasz?
I właśnie, widzowie, w tym momencie taki plus dla was. Będziecie mogli wybrać imię i nazwisko naszego bohatera. Proszę o propozycję w komentarzu. Wiesz co, na razie wolałbym nie mówić.
Git.
Co to jest git?
Nic.
To jest jakieś wasze przysłowie?
Może Powiedzieć.
I co teraz?
Chodź, idziemy do naszego szefa.
Okej. O, czarna Wołga. Witam.
Witam. Czymś pomóc?
Ja tutaj jestem w sprawie długu.
A, to twoi rodzice się zapożyczyli u nas.
Chyba tak.
Składam ci szczególne kondolencje, że umarli. A wiesz może z jakiego powodu?
O. Nikt mi nie powiedział.
O, to dobrze. Dobra, przejdźmy do rzeczy.
Okej.
Czyli ty nie spłacasz długu, tylko chcesz u nas pracować na takiego chłoptasia na razie?
No ale przecież mi tamten powiedział, że pracuje, żeby spłacić dług.
No to tak, ale i tak za te i pieniążków nie dostaniesz za... Bo najpierw my dorobimy się z tego, a później ty będziesz zarabiał.
Okej.
Wiesz, o co chodzi.
Tak.
No to dobra. Masz ochotę na pączka?
Dobra. To ja
To pokazać ci jak... No dobra, czekaj, co? Mów, mów. Starość nie radość.
A mógłbyś mi powiedzieć, jak oni zginęli?
Nie, nie mogę.
O, aha, okej. A co mam robić?
Dobra. Chodź, zaprowadzę cię i ci wszystko powiem.
Mam jakieś ciuchy wziąć?
Czekaj, czekaj. No. Ej, zajmij się nim, bo ja jeszcze muszę pójść załatwić parę spraw.
No git.
Ty, opowiesz mi, o co chodzi z tym git? Bo wszyscy mówicie, to git, a ja nie znam tego słowa.
Jeszcze pełnoprawnie nie jesteś w mafii, dlatego no. Dobra. Nie wiem, coś do jedzonka albo coś. Czy od razu już chcesz?
Nie. Jadłem.
No to chodź.
Jedziemy gdzieś?
Nie. Dobra, chodź, bo nie, no, przypilnuj tego łebka, żeby dobrze rozkręcał to autko.
Ale jak to? Ja też jestem łebkiem.
To jest tak dla nas więzień.
Jak to łebek ma pilnować łebka?
Przepraszam, więzień. Nie, więzień.
Te kartele, znaczy te mafie...
Zaszedł nam za skórę i go nie wypuszczamy.
Ciekawe, chyba odkręca to auto, nie? Mhm. Nie, no na razie dobrze chyba robi. Szefie ucieka!
Dobra. Masz broń i go dobij.
Że co?
No dobij go.
Ale ja strzelać nie umiem. Ja nie chcę w szefa trafić.
Dobra. Odsuń się. Posprzątaj go.
Gdzie ja mam go wziąć? Dobra, zrzucę z skarpy może. Gdzie go dać?
I posprzątaj tu. Nie wiem, do kosza go wyrzuć.
Dobra, wyrzucę go ze skarpy. Papa.
A, i po pierwsze, nie jestem szefem.
To jak mam do ciebie się zwracać?
O, szef już tam sadzi. Możesz do mnie mówić. Nie wiem.
Panowie, co to za strzały?
Dobiliśmy więźnia. Chciał spieprzyć.
A czemu mu nie dałeś ciuchów?
Takie pytanie, prosiłem cię.
No, niespełnoprawnie w mafii jeszcze?
No ale przecież... Dobra, nieważne. Dobra, dawaj do biura.
Po pierwsze od tego nie jestem.
Okej, już idę.
Ale się nie mądrze. Dobra, dawaj do biura i pomyślimy, co dalej. Dobra, czekaj, muszę zobaczyć, co mam dalej dla ciebie.
O, zegar. Co jest? Jezus! Oni mi wzięli o 8? Jezus, już 16. Jeszcze jedno zadanie? Cholera, oni mi chyba spokoju nie dadzą. To co teraz?
Dobra, no to wygląda, że na razie nic dla ciebie nie mamy. Więc czekaj, gdzieś tu w tej książce powinno być. Masz tutaj $50 na zachętę. I miejmy nadzieję, że będziesz przychodził dalej.
Dziękuję.
Chodź, poszukamy tego, co cię przywiózł. Może gdzieś będzie. O, ej! Ty! Łebek, weź podwieź go tam, gdzie go przywiozłeś. Ja dokładnie nie wiem. Dobra, idź za nim. No.
Nara? Co to za słowa oni tu używają? Ej, to pokażesz mi, jak odpalić tego złoma?
Nie wiem.
Przecież tego jakoś odpalacie.
No, odpalam. Tylko czy mi się chce. W ogóle on działa, bo jak go pchaliśmy, to wyglądał na... no, zepsuty.
Właśnie dlatego chcę spróbować go odpalić.
To czekaj.
Czekaj, to ja poszukam korbki.
Może... O, a nie, to jakaś rura. Pewnie... Ty, jest tam w aucie korbka? O, jest. Poczekaj, nakręcę. No, próbuj odpalić.
Dobra, działa.
Jak, o Jezus, działa. To dobrze. Wyłącz go, bo widzę, jak się tarasi. Zepsuty. Dobra, to dzięki za pomoc. Cześć.
Na razie.
No i dobra, widzowie, to już na tyle odcinka z naszej serii z Mafii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć.